Yy, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Nyga. Dzisiaj nagrywamy, e, dzisiaj jestem na serwerze, zapomniałem nazwy. Heh. Jest to bardzo fajny serwer. O Jezus, jakie lagi. Na ser- no tylko tutaj na, na spawnie są takie lagi. E, no to co? Idziemy. Najpierw chcę wam coś pokazać. Na tym serwerze. E, Boże, nie chcę na spawna, chcę do siebie do domku. E, na tym serwerze wszyscy mają super V I P. Łącznie nawet ja. Ja mam nawet super V I P-a. Wszyscy na tym serwerze mają super V I P. No i możemy... Co ma super V I P? Super, super, super V I P ma to, co super V I P ma. Super V I P dostaje tak, hełm i... Jak to się nazywa? O Boże, miecz. I miecz dostaje. Najlepsze, co jest w tym serwerze, to jest... Patrzcie, jaki... Patrzcie, jaki tu jest drop. Jest taki drop, że to jest masakra. Czekajcie, tylko pójdę do mojej kopalni, która jest tutaj. O Boże, jeszcze muszę tu ustawić sobie. To jest wszystko ustawione. Cztery czanki. No dobra. I patrzcie, ile mi tego leci. Akurat tego nie widać, co mi leci. Tylko wam przybliżę zaraz tutaj na czacie. Patrzcie, co się dzieje. Ja akurat tyle do tego, tego mam. I nie wiem, co z tymi diaksami zrobić. Ale chcę coś z tymi diaksami... Znaczy, planuję coś, chcę coś zbudować i chcę rozbudować to. I chcę mieć gildię zrobić. Chcę gildię sobie zrobić. Na tym serwerze. Więc to tak wygląda. O, właśnie, yy, dobrze, że jesteśmy, to akurat jeszcze zbudujemy yy, dach. Tutaj. Weźmiemy sobie to, diaksy. Bo tutaj trzeba to rozkopać i to zbudować. Dobra, to zaraz to zrobimy. Zrobimy sobie kilka bloków. Okej. Jeszcze, jeszcze. Tego potrzebujemy dużo. Zostanie nam chyba jeden diaks. Jak się nie mylę, chyba.
Ale mało będzie. Mm, straciliśmy. Jest dwadzieścia. Pierwsza dwudziestka. Dobra, dalej nam nie starczy. I mamy dwadzieścia jeden. Czy nam wystarczy? Nie, dwadzieścia dwa. Czy nam wystarczy? Tego ja nie wiem. Mm, tu, tu. Nie, nie starczy nam. Za mało. Trzeba jeszcze pobiegać. Oj Boże. Jeszcze te dwa tutaj wcisnę. piętnaście diamentów mamy. Jeszcze idziemy uzbierać. Tutaj to się, na tym serwerze to się żyje na bogato. Wszystkie gildie to chyba są bogate. Jak się kopie. Na bogato się na pewno tutaj żyje i bardzo dobrze. Jak na razie to jest moja taka mała, skromna kopalnia. Jak na razie to mnie nikt tutaj nie znalazł i bardzo się z tego cieszę powodu. Może z kimś kiedyś nagram jakiś odcinek. Może. Nie wiem. Może w weekend, może w tygodniu z kimś nagram. Ale... Może, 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 nie, może, nie wiem. Wątpię, żebym z kimś nagrał. Ile mam? Uuu, stack już. Widzicie, jak to idzie? Mówię wam, opłaca się grać na tym serwerze. Już ja dzisiaj pierwszy dzień zacząłem grać i już mam taki set. Bo tylko to jest Kids V I P.
Hmm, kurczę, muszę te szmaragdy do czegoś wykorzystać, albo będę rozrzucał i zrobię event. Może zrobię event. Też dobry pomysł, pomysł, żeby zrobić event. Już mam pięćdziesiąty level. O. Ile mam? O, ja ci nie mogę. Dobra, idziemy budować. Idziemy to robić. Szybko, szybko. Pędzimy, pędzimy, pędzimy. Pędzę. Pierogi wędzę. Słońce. Hech. Otwieramy. Zamykamy. Kopiemy. O Boże, ile te... O Jezus, my to rozwali. Ile diaksów tu leci, ile w ogóle surowców, że to głowa ma... O ja pierdzielę, ile tego mam. Muszę to sobie powstawiać tutaj do tego. Obsydianu mam co niemiara. O Boże, muszę kolejną skrzynkę zrobić. Ach, ten Minecraft potrafi zawsze zaskoczyć. Nie wiesz kiedy, nie wiesz o której, nie wiesz w którym dniu. A tu zaskoczenia. A wykorzystam całe diamenty. Co mi tam? Wykorzysta się. Dobra, już chyba. No dobra, jeszcze wykorzystam te. I dwadzieścia trzy. Starczy chyba. Gdzie to jest tu? Mm, starczy. Starczy. Pięć. A, schowam się. O fuck. Ile zostało? Trzy diamenty.
Ja pierdzielę. Po co ja biegłem po te diamenty? Jakie te diamenty miałem tutaj? To w ogóle po co mi tyle kamienia? Muszę ten kamień wywalić. Jezu, ile tego złota tu jest. Po co mi to złoto? Po co? Ja ci jeszcze to drzewko i ten diament. Ja cię tyle enderpearlu. O, ciemność. Ciemność. Widzę ciemność. Wywalę to daleko w świat. Ojej, nie potrafisz śpiewać. Mm, ja pierdzielę, jestem wkurzony. E, tam. Wiem, co zrobię. Mam te diamenty? Wezmę sobie te kilka diamentów. Dobra, niech zostaną te dwa staki. Pójdę na spawnie, będę rozdawał biednym dzieciom. Tylko wezmę te diamenty tu. Boże, nie ma to jak... Skopiowałem to? Jaki ja haker jestem! Skopiowałem diamenty! Ale jestem gość. Lag. Na serwerze jest. Nie mogę fly. A, tam. Wiem, co zrobię. Kurde. Wskocz tu, wskocz tu. I łapcie diamenty, diamenty, łapcie. Je, rozdawam, rozdaję diamenty. Wszyscy się rzucają na diamenty, jej. Nie ma to jeszcze, żeby się wszyscy rzucali, nie się rzuca. Jo! Je. Je, łapcie diamenty. Łapcie. O, złapał. Je, wszyscy łapią diamenty. Tak. Łapcie.
Łapcie jeszcze jabłuszka. I tak tak mam tyle jabłek. Zostawię sobie piętnaście. Dobra. O, wziął. <laughs> Oni to potrafią być, być pomocni. Ach, te dzieci. A, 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 o, co to jest? Co to jest? Jezu, jakie lagi mam, Boże. To była skrzynka pułapka. Dobra, pójdziemy na losowy T P. Bo to są za bardzo, za dużo lagi. O Jezu, jeszcze większe lagi, jak się renderuje świat. Owca terrorystka. Giń. Je. Yeah. So gangsta. Uuu. Rico napisał. Dobra, lecimy dalej, idziemy szukać, może gildię jakąś znajdziemy. pięćdziesiąty level. Krowa. Coś tu jest, coś tu było. Coś tu było. Kurczak. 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 Mm, nie. Dobra, ja już nagrywam czternaście minut. Chyba będę kończył. Dobra. To był taki odcinek, taki zwykły, żeby sobie tak pograć sobie na serwerze i nagrać dla was jakiś filmik. Yy, nagram sobie, nagra, nagram akurat dzisiaj, bo w tygodniu nie mogę, bo szkoła, wiecie, jak to jest, no, no. Ja tam nie mogę no mówić, że tam szkoła nie jest taka zła, bo tam czasami nauczyciele patrzą tam w YouTube i oglądają tam różne filmiki, więc no, no, nie mówię. Dobra, ja się z wami żegnam, siema. Jak to się wyłączało?